On już myślami jest przy innej, ale ty ciągle w to nie wierzysz, a te pięć znaków nie kłamie. Już ci mówię, o co chodzi, naciśnij tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego faceta ci nie uciekły. Znak pierwszy. Nagła zmiana w komunikacji. Jeszcze niedawno odpisywał w ciągu minut, teraz czekasz godzinami lub dniami. Gdy piszesz długą wiadomość, on odpowiada jednym słowem. To nie jest zabiegany okres w pracy. Jego uwaga i energia są już gdzie indziej. Znak drugi. Pojawia się tylko w określonych godzinach. Zauważyłaś, że kontaktuje się z tobą tylko w konkretnych porach dnia? Może w przerwie obiadowej lub późno wieczorem? Te tak zwane okienka to czas, gdy tamta jest niedostępna. Znak trzeci. Przestał pytać o twoje życie. Kiedyś interesowały go twoje plany, uczucia. Teraz rozmowy są powierzchowne. Nie dopytuje, nie pamięta o ważnych dla ciebie sprawach. Dlaczego? Bo jego emocjonalna uwaga jest już gdzie indziej. Znak czwarty. Zmiana w mediach społecznościowych. Rzadziej reaguje na twoje posty, ale jest aktywny. Pojawił się nowy filtr na zdjęciach profilowych, nowe miejsca, których nie znasz, nowe osoby w komentarzach. To nie przypadek. Znak piąty. Twoja intuicja krzyczy. Głęboko w środku wiesz, że coś się zmieniło. Czujesz to w brzuchu, w sercu, w bezsennych nocach. Twoja intuicja rzadko się myli. To twój umysł tworzy wymówki, by uchronić cię przed bolesną prawdą. Co w takiej sytuacji zrobić? Przestań tłumaczyć jego zachowanie. Przestań wierzyć w słowa zamiast czyny. I przestań marnować swoją cenną energię. Najpotężniejsza rzecz, którą możesz zrobić, to odpuścić i skierować całą uwagę na siebie. Kiedy przestaniesz wysyłać swoją energię w jego kierunku, poczujesz bolesną, ale wyzwalającą jasność. Pamiętaj, to, że on myśli o innej, nie znaczy, że jest lepszy od ciebie. To znaczy tylko, że to nie jest właściwy człowiek dla ciebie. Czy któryś z tych sygnałów do ciebie przemawia? Napisz koniecznie w komentarzu.